Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Kalinowska. Witam Państwa na pierwszym spotkaniu, które będzie miało na celu komentowanie na bieżąco spraw lokalnych i polityki krajowej. Moim i Państwa gościem będzie pan poseł Robert Telus.
Bardzo serdecznie witam Panią i witam Państwa.
pierwszego marca obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Panie pośle, co znaczy dla Pana to święto?
Czy to jest bardzo ważne, że to święto zostało wprowadzone. Chyba to jest jakby najważniejsza rzecz, że dosyć późno, bo dopiero w dwa tysiące jedenastym roku, ale że zostało wprowadzone. To dzięki właśnie działaniom prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego grupy ludzi, którzy ten temat bardzo mocno podkreślali, to święto zostało wprowadzone. Zostało wprowadzone to święto po to, żeby pamięć o tych żołnierzach niezłomnych, którzy walczyli o naszą niepodległość nie tylko w czasie drugiej wojny światowej, ale również po drugiej wojnie światowej, gdzie byliśmy pod inną okupacją, pod okupacją sowiecką. I to, że taki dzień został powołany, jest bardzo ważne, dlatego że przez wiele lat w Polsce, przez cały komunizm, próbowano tą pamięć o tych żołnierzach wyklętych, pamięć o żołnierzach niezłomnych, pamięć o naszych bohaterach narodowych próbowano wymazać. Mnie w szkole nie uczono o żołnierzach wyklętych, mnie w szkole nie uczono o Katyniu, o tych momentach ważnych dla naszej historii, które komuniści chcieli wymazać z naszej pamięci. Ale pamięć o tych żołnierzach niezłomnych została przekazana dzięki naszym rodzicom, naszym domom. Ja mam to wielkie szczęście, że moi rodzice byli żołnierzami Armii Krajowej, partyzantami, walczyli w czasie drugiej wojny światowej, ale również tata był osądzony po wojnie, też siedział w więzieniu dziewięć miesięcy, był tam bity, katowany, właśnie dlatego, że nie zgodził się z tym, że, żeby złożyć broń, nie zgodził się z tym, że już jesteśmy krajem wolnym. On wiedział, oni wiedzieli, żołnierze wyklęci wiedzieli, że, że przyszła, przyszło wyzwolenie, ale to nie była jeszcze wolność, dlatego że komuniści, Rosjanie, Sowieci tą wolność nam zabrali. To była inna, ale, ale była nadal okupacja. I to, że w naszych domach się o tym mówiło, ta pamięć o żołnierzach niezłomnych została. Dlatego Ja się z tego święta bardzo cieszę i, i uważam, że powinniśmy robić wszystko, żeby tą pamięć o żołnierzach wyklętych, żeby pamięć o naszych narodowych, narodowych bohaterach przekazać następnemu pokoleniu, żeby ci, którzy w tej chwili już mogą w szkole się uczyć, ale żeby ci, którzy nie doświadczyli tego w żaden sposób, nawet nie, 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 nie mieli tej wiedzy przekazanej przez rodziców, żeby mogli w tej chwili tą wiedzę prze, po, podjąć, ale przekazać również następnym pokoleniom. Bo nie ma naszej przyszłości, przyszłości Polski, bez tego, jak nie będziemy pamiętać o naszych bohaterach, bez tego, jak nie będziemy pamiętać o naszej przeszłości, bez tego, jak nie będziemy pamiętać o naszej historii. Bo historia to jest tożsamość. Historia, pamięć o naszych bohaterach to, to jest nasza tożsamość. I musimy o żołnierzach wyklętych pamiętać, musimy tą wiedzę przekazywać i dlatego wracając do Pani pytania, czym jest dla mnie to święto? Ja się bardzo cieszę, że zostało wprowadzone. Ja się bardzo cieszę, że dziś możemy o żołnierzach wyklętych mówić. I ja się bardzo cieszę, że pamięć o tych bohaterach zostanie przekazana następnym pokoleniom.
Dziękuję bardzo. W naszym regionie organizowany jest już od kilku lat konkurs Żołnierzy Wyklętych. Pan jest jednym z inicjatorów. Cieszy się on chyba dużą popularnością.
Tak, ja się, ja się też bardzo cieszę, pani redaktor, drodzy Państwo, że młodzi ludzie, że młodzi ludzie tak bardzo mocno interesują się i, o, i żołnierzami wyklętymi, żołnierzami złomnymi, ale również, że zaczęła być taka dobra moda, dobre trendy, yy, modny patriotyzm. I to jest, to jest bardzo ważne, żeby młodzi ludzie zaszczepiali się tym patriotyzmem, żeby młodzi ludzie czuli się Polakami, dumnymi Polakami, żeby ci młodzi ludzie pamiętali o naszych bohaterach. I ten konkurs Żołnierzy Wyklętych, organizowany tutaj w naszym regionie już po raz szósty, przynosi wielkie owoce, dlatego że widać jest to zainteresowanie. Oczywiście, że młodzi ludzie również idą do tego konkursu, bo tam są fajne nagrody, ale to nie jest chyba, to nie jest najważniejsze w tym, w tym konkursie. Najważniejsze w tym konkursie jest to, że młodzi ludzie się interesują, że biorą udział. W naszym regionie tutaj w tym konkursie wzięło udział ponad tysiąc osób, tysiąc młodych osób, które zainteresowały się, zainteresowały się tym konkursem. Ale bo są trzy szczeble. Szczebel szkolny, szczebel regionalny i szczebel, i szczebel wojewódzki. I w tym, na tym szczeblu wojewódzkim organizowanym konkursie przez posłów Prawa i Sprawiedliwości bierze udział ponad trzy tysiące młodych ludzi. I to jest właśnie najważniejsza rzecz. To są owoce tego konkursu, że ci młodzi, udział, że ci młodzi ludzie biorą udział, że są, że się interesują, że w ten sposób uczą się historii, i ale w ten sposób zachowują pamięć właśnie o bohaterach narodowych. Dlatego chciałbym bardzo serdecznie podziękować tej młodym ludziom. Ja na każdym z, z tych spotkań Które biorę, w których biorę udział w, w, w tym konkursie, zawsze dziękuję młodym ludziom za to, że są, za to, że się interesują, ale również mówię o tym, że tą misję, którą rozpoczęli żołnierze wyklęci, o walkę o wolną Polskę, niepodległą Polskę, następne pokolenia przejmują. I ja mam wielką nadzieję i wielką radość, że tak dużo młodych ludzi interesuje się tym tematem, dlatego że wiem o tym, że oni tą wiedzę, tą pamięć przekażą następnym pokoleniom. I tą misję, którą właśnie rozpoczęli żołnierze wyklęci, przekażą następnym, następnym pokoleniom. Dlatego bardzo serdecznie chcę podziękować wszystkim, którzy biorą udział w tym konkursie, którzy angażują się, tym, którzy organizują również, bo to jest wielka, wielka machina, którą trzeba zorganizować, wszystkim profesorom, którzy przygotowują młodych ludzi, młodych ludzi. Chcę bardzo serdecznie podziękować i chcę y, y, no, za, zakomunikować albo potwierdzić, że te konkursy będziemy organizować, bo wiemy, jak one bardzo przynoszą dobre owoce i wiemy, jak są bardzo potrzebne.
Życzymy, żeby w przyszłych latach było jeszcze więcej uczestników niż w tym roku. Dziękujemy panu posłowi, dziękuję również Państwu za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam też Państwa do komentowania filmu oraz proponowania tematów, jakie moglibyśmy poruszać na kolejnych spotkaniach. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.